40 lat temu tu była wioska rybacka, a dziś? Dziś 20 milionów ludzi i jedno z najnowocześniejszych miast świata. To jest Shenzhen. Tysiące wieżowców w kilkanaście lat. Metro, które cały czas rośnie. To miasto nie śpi, ono się cały czas buduje. To tutaj rodzą się pomysły na jutro, siedziby Huawei, Tencent, DJI. A w hotelach obsługują już roboty. W Shenzhen nie potrzebujesz gotówki ani karty, wystarczy twoja dłoń. Tu nawet jedzenie przyniesie ci robot. Średnia wieku 32 lata. Każdy tu przyjeżdża z marzeniami. Nie bez powodu mówi się, jeśli gdzieś w Chinach coś się dzieje, to właśnie tu. Shenzhen to przyszłość, ale możesz ją zobaczyć ze mną podczas naszej wycieczki.